Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku i widzowie, dziś wam pokażę drugą część nowego upgrade'u, więc no lecimy, znaczy się najnowszego, no, no, wiecie, o co chodzi. No i nie pytajcie, dlaczego zmieniła skina, po prostu no. E, tutaj mamy auto to nowe i w ogóle tutaj dużo ludzi ich postawiło, patrzcie ile tu, no nie licząc tego, ale tutaj, ja cię, będziemy musieli na nie pozbierać, bo będę chciała, z-, e, chcę zobaczyć, jak będzie wyglądać w ogóle. No i na ten domek jeszcze nie uzbierałam. No niestety. Mamy za osiemset ticketów. To są chyba najdroższe rzeczy. Tutaj mamy paralotnie. Okej, fajnie, bo to były te zasłonki, no nie? Tu mamy ten na popcorn, tu mamy takiego konia fajnego. Czy to... A nie, jednorożca, dobra. Mm, tu mamy takie tabliczki jakby chyba. Czekajcie. Mm. Okej, tu mamy tą paralotnię i czekajcie, weźmy propsy i nowe. Tutaj mamy ok, czyli to jest ta nagroda V I P tutaj. Tutaj mamy, no, są te tabliczki. No i to jest ten, czekajcie, pojazd. E, tak, to są ten taki e, rowerek ten tutaj i to auto jest to nowe, tak. Weź we mnie nie rzucaj, gościu. Okej, no dobra, no to widzowie, no. To ogólnie na tyle, no, znaczy się jeszcze jedna rzecz jest tutaj dodana. Teraz wam pokażę, ja po prostu chcę sobie tak obejrzeć to, ale tylko to jest do... <clears throat> nie, nie. <clears throat> Tylko to jest dodane. No i widzowie, pięćdziesiąt ticketów za taką widę. Mówiłam, że będzie coś takiego jakby taki dźwig, ala coś. Nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć, no to takie, no dobra, no. Mówiłam, że coś takiego będzie, no i, no i co, no i jest. Więc fajnie. Sobie poczekamy, aż to zjedzie i za takie coś pięćdziesiąt ticketów. Ej, w ogóle to się bardziej chyba opłaca e, niż, wiecie co? Niż ten, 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 mm, to koło, bo to koło tak długo leci, a to tak szybko, moment. Tak, no nie taki moment, ale wiecie, że to z dwa razy tak ci, tak z dwa, trzy razy do góry poleci. I no. Więc fajnie. Pozbieramy sobie trochę ticketów. Może na nie wiem co. Okej. No i patrzcie, pięćdziesiąt ticketów. Jedziemy jeszcze raz. Ej, nie wiem, czy na to auto nie zbierać? Czy się opyła? O, opyła, co ja gadam? Opyla. Jenem. No chyba, że na jakieś inne rzeczy wy, wydamy trochę ticketów.
Ale szkoda, że to tak, że jak jakby wy... Szkoda, że nie można tak zostawić, że na przykład ta jakby taka winda, ona ciągle jakby bez przerwy tak robi, że wiecie, że nie wysiadamy z tego, to by było bez sensu, no bo wtedy by nikt nie mógł wsiąść, no w sumie wtedy wiecie, odkładacie sobie laptopa czy tam telefon, no i nabija wam, ale tak to, to nie jest tak łatwo, więc no wam nie nabije tego tak szybko. Musicie po prostu, no, patrzeć na to i kiedy ten to, kiedy już się skończy, to musicie ponownie to wsiadać, nie? Więc no. Ja chcę już siadać, ludzie. Dobra. Um, czy jeszcze raz? Jeszcze raz, ostatni po, polecimy. Żeby mieć sześćset. Więc no. Fajnie, że to dodaję, ale gdzie się podziała nasza galeria? No, nie ma jej. Ja myślałam, że oni w tym nowym upgrade'zie, no wiecie, może ją dodadzą, może gdzieś indziej postawią, nie? A tu pech. Peszek. No niestety. Dobra, idziemy coś kupić. Za tikety. Okej, mamy sześćset czterdzieści pięć tiketów. I na co wydać? Co to jest za... Co ja klikam? Dobra. Eee, co by tu kupić? Czy się opłaca tą pala... Para... Nie umiem gadać. Ten popcorn, czy tego... A ja by kupiłam tego jednorożca, serio. Ej, kupujemy go. Chcę zobaczyć, jak on wygląda. A gdzie on jest? Um, halo? Tu jest, dobra. Aha, czyli to jest taki misiek, tak? Dlaczego ja tego nie mogę stawiać? Ale bez sens. Czego? A gdzie mogę go umieścić, co? Na podwórku? Okej, tak on wygląda. Mhm. Taki kanapowiec. <gasps> My little pony. Dobra, spadamy stąd. Ej, może coś jeszcze kupimy, bo mamy jeszcze tikety. Dobra, lecimy. Eee, dobra. Lecimy. Okidoki. E, co by kupiliśmy za czterysta? Ja by tą chciałam paralotnię teraz kupić w sumie. Ale nie wiem. Ej, stąd mamy tylko to. Ej, a coś... Może kupimy te dwa. Ej, dobra, wykupujemy wszystko. Znaczy <laughs> nie, że teraz, ale że będę, że wszystko będę musiała ten... No... Kupić stąd. Dobra, to kupujemy jeszcze te dwie rzeczy.
Dobra. Halo. Proszę, dobra. Jeszcze to ok. Mamy te czterdzieści pięć ticketów tylko. No, bez sensu, no ale... Dobra, no to widzowie, no. Eee, no, podoba mi się ten upgrade. Ale mówię, no. Szkoda, że tej galerii nie ma. Slipa trochę. No ale no, nie jest źle. Ogólnie jak mają y, osoby V I P-a, no to fajnie, bo mogą mieć na przykład to koło, znaczy się, no, no ten taki rower jakby. Mogą mieć tu, to mogą mieć się jakby... Możemy tutaj, czekajcie. E, idziemy po balona. Okej, mamy balona. Ej, mnie ciekawi to dlaczego ten typek ciągle stoi tak w miejscu. Okej, nie wnikam. E, możemy jakby sobie tutaj usiąść. I o. Na początku myślałam, że tu nie można w ogóle, nie, bo to jest tylko dla V I P. Nie, e, nie chcę, nie chcę. Nie chcę, co mi się klika, dobra. Więc no, widzowie, no, to by było w sumie na tyle w tym odcinku. Więc no, napiszcie w komentarzach, czy chcecie odcinek taki, że będziemy wszystko zbierać z tych ticketów, albo live'a na przykład, że będziemy wszystko zbierać stąd, żeby mieć wszystko, domek, e, ten kokard, taki jakby autko, to ten, to auto, tą paralotnię, o, w końcu powiedziałam dobrze, ten popcorn taki i to takie to tabliczki, żeby na wszystko po prostu. Więc no, ja się widzowie z wami żegnam, piszcie w komentarzu, czy mam właśnie, e, no, <clears throat> kupić to wszystko, czy na live'ie, czy na odcinku. Więc no, widzowie, ja się z wami żegnam, no i co, żyję, <laughs> żyję, żyję, życzę wam miłego dzionka, no i co, bajo!